Dzień dobry. Dzisiaj na stanowisku konserwacyjnym zupełnie nowa Dacia Bigster. Samochód przyjechał prosto z salonu. Z rozmowy z klientem wynika, że jest to auto kupione na 10 do 15 lat eksploatacji. Celem naszego zabezpieczenia antykorozyjnego będzie uzyskanie właśnie takiego efektu bez rdzy w podwoziu. Za chwilkę podniesiemy samochód, obejrzymy fabryczną warstwę antykorozyjną oraz zdemontujemy wszystkie elementy osłonowe. Możemy zrobić przegląd podwozia oraz opisać, jakie części wymagają zdjęcia celem wykonania właściwej antykorozji w przypadku Dacii Bigster. Jeśli chodzi o tylną część karoserii, została zdemontowana tylna część nakładki dolnej tylnego zderzaka celem konserwacji tylnej ściany, haka oraz profili zamkniętych, które znajdują się w tylnej belce. Kolejną sprawą jest demontaż układu wydechowego i osłon termicznych. Dzięki temu mamy dostęp do podłogi bagażnika oraz do precyzyjnej aplikacji preparatów antykorozyjnych na całe tylne zawieszenie, uwzględniając wąskie szczeliny, które znajdują się pomiędzy wózkiem tylnego zawieszenia a podłogą. Oczywiście nadkola zostały wszystkie zdemontowane po to, żeby dojść do konserwacji wszystkich wnęk oraz kielichów. Jak widać, fabryczna warstwa antykorozyjna kończy się dosłownie tutaj w tym miejscu, jak pokazuję teraz palcem, wyżej tej antykorozyjnej warstwy po prostu nigdzie nie ma. Taka sama sytuacja jest oczywiście w nadkolach przednich. Tutaj także mamy tylko i wyłącznie natryśnięte masy głusząco konserwujące w tych takich przestrzeniach, które nie są osłonięte przez nadkola, natomiast górne podłużnice, ranty czy zakole nie jest niczym zakonserwowane. Będziemy te wszystkie elementy konserwować. Dodatkowo zdjęliśmy z samochodu nakładki progowe. W tym konkretnym modelu auta jest to wręcz konieczne celem wykonania właściwej antykorozji. Dzięki temu odsłaniają nam się korki gumowe słupka A, będziemy mogli zrobić konserwację profili zamkniętych słupka A oraz przez korki gumowe w progach zakonserwować kompleksowo progi, zarówno przez korki dolne, jak i otworki po kołkach. Konstrukcja jest tak zbudowana, że w samochodzie z napędem na 4 koła progi są wielowarstwowe. Są tam sporniki, są tam przegrody, to są bardzo sztywne elementy, które przynoszą obciążenia. W związku z tym, aby właściwie wykonać tę antykorozję, trzeba mieć dostęp praktycznie do każdego miejsca. Pomijając oczywiście profile zamknięte, będziemy też konserwować progi z zewnątrz, tak? Czyli po prostu w linii pod drzwiami, pod nakładkami, tak żeby ta korozja w przyszłości się nie pojawiała. Tutaj widzimy, że fabrycznie preparat został natryśnięty tylko i wyłącznie dolny rant. Potem tutaj już tego preparatu w linii progu nie ma. Kolejna sprawa, zdemontowana przedni zderzak. Przedni zderzak jest konieczny do demontażu w tym konkretnym modelu, z tego względu, że zasłania nam całkowicie dostęp do przedniego wózka. Jest to konieczne, aby właściwie zakonserwować przedni wózek. Jest to pas przedni, jest to pas odpowiedzialny za bezpieczeństwo, jest to główny element nośny całego zawieszenia oraz silnika. Jest to bardzo istotne, żeby to zakonserwować.
W związku z tym będziemy wykonać konserwację oczywiście wózka, oczywiście profili zamkniętych wózka. Dzięki temu mamy też po zdjęciu zderzaka odsunięte takie punkty jak końcówki podłużnic, belka bezpieczeństwa przednia, wszystkiego rodzaju wsporniki, punkty montażowe, a nawet obejmy od przewodów klimatyzacji i punkty elektryczne. Tutaj widać, te punkty nam się elektryczne odsłoniły, to są tak zwane punkty masowe. Będziemy oczywiście te punkty także konserwować. Przechodząc do podwozia, patrzymy teraz na panele podłogowe. Są zasłonięte, ale dokładnie w linii tych śrubek. Proszę zobaczyć, tutaj tak samo jak z zewnątrz, masa jest natryśnięta tylko i wyłącznie na sam lancik. Natomiast pod panelami, pod podłogami tutaj nie ma żadnej warstwy antykorozyjnej, są tylko i wyłącznie mastyki położone celem uszczelnienia i wygłuszenia karoserii. W związku z tym po demontażu tych części podłogowych mamy dostęp do paneli podłogowych, mamy dostęp do profili zamkniętych, mamy dostęp też do przewodów hamulcowych. Będziemy to wszystko konserwować. Kolejnym elementem, który został przez nas zdjęty, jest cały układ wdechowy. Układ wdechowy, po demontażu układu wdechowego mamy tą możliwość, aby idealnie zakonserwować cały tunel, przestrzeń nad wałem napędowym oraz zdemontowaliśmy też osłony termiczne. Tutaj są warstwowe osłony termiczne, w związku z tym dolne części osłon termicznych zostały zdemontowane, górne części nad wałem tylko i wyłącznie poluzowane, ponieważ takie poluzowanie już wystarczy, abyśmy mieli tutaj dostęp do tych przestrzeni. Oczywiście będziemy konserwować także gwinty, wszystkie gwinty łączników, wszystkie kolumny MacPhersona będą także zakonserwowane, złącza przewodów hamulcowych, takie jak tutaj w tym miejscu, oraz będziemy konserwować także przednie błotniki. Pod nakładką przedniego błotnika, błotnik jest stalowy, więc jak najbardziej trzeba go zakonserwować. Tą nakładkę przedniego błotnika zdemontowaliśmy i w linii podnakładkowej będziemy po prostu woskować całość. Samochód bardzo dokładnie zabezpieczyliśmy przed zapyleniem. Pomijając montaż zewnętrznej folii ochronnej, wyklejamy wszystkie najdrobniejsze szczeliny pomiędzy poszczególnymi częściami karoserii. Komorę silnika, jak i przednie chłodnice zostały także przez nas zabezpieczone. Skrzynia biegów oczywiście oraz komputer sterujący pracą hybrydy także został oklejony. W następnym etapie przeszliśmy do konserwacji właściwej samochodu. Użyliśmy bursztynowego wosku tiksotropowego, który charakteryzuje się niską zawartością spuszczalników, a wysoką zawartością części stałych. Dzięki temu w procesie mieszania wosk staje się upłynniony. W momencie, w którym zostaje zaaplikowany na karoserię, utwardza się i jego wytrzymałość mechaniczna wzrasta. Kolejnym preparatem, który wykorzystujemy celem właściwej antykorozji podwoziowej, jest bezbarwny upłynniony wosk. On nadaje się świetnie do konserwacji najdrobniejszych szczelin, miejsc ciężko dostępnych, ukrytych gdzieś nad wielowahaczowym tylnym zawieszeniem. Wykorzystujemy go także do konserwacji wnętrza tylnego wózka poprzez otwory inspekcyjne, jak i oczywiście przedniego wózka. Dodatkowo preparat rozprowadzamy w ciężko dostępne przestrzenie, które znajdują się nad zbiornikiem paliwa oraz nad tylnym dyferencjałem. Trzecim preparatem, którego używamy do właściwej antykorozji Dacii, jest specjalny upłynniony wosk o najdłuższym czasie zastygania. Preparat jest podciągany kapilarnie przez strukturę powierzchni i nadaje się świetnie do konserwacji wszystkich ciasnych przestrzeni w profilach zamkniętych. Wykorzystujemy go do zabezpieczenia antykorozyjnego przednich podłużnic, punktów styku instalacji elektrycznej z karoserią, są to tak zwane punkty masowe, o których wspominałem wcześniej. Konserwujemy nim także najdrobniejsze szczelinki pomiędzy przewodem hamulcowym a nakrętką, tak żeby gdzieś w przyszłości nie było problemu z jej odkręceniem. Konserwujemy nim różnego rodzaju odciągi oraz wsporniki wzmacniające konstrukcję samochodu. Nadmiar preparatu wycieka, natomiast właściwa ilość zostaje w przestrzeniach międzyzgrzewowych. Precyzyjna konserwacja profili zamkniętych to kluczowa sprawa dla uzyskania właściwego efektu antykorozyjnego. To właśnie w progach i profilach zamkniętych, takich jak podłużnice, odciągi czy wsporniki, zbiera się wilgoć. Celem naszych działań jest użycie takiego preparatu antykorozyjnego, który będzie świetnie izolował wewnętrzną część progu, nadmiar preparatu będzie wykapywał, a otworki technologiczne służące do właściwej wentylacji pozostaną drożne. Do konserwacji profili zamkniętych podchodzimy kompleksowo. Nie tylko dbamy o to, aby rdza nie rozwijała się w ich wnętrzach, ale także konserwujemy przestrzenie, do których dokręcone jest na przykład tylne zawieszenie. Nadmiar preparatu powoli wykapuje, zostawiając dookoła otworu zżylowaną otoczkę. Preparat przemieszcza się między warstwami blach i wycieka z najdrobniejszych szczelin. Punkty montażowe tylnego zawieszenia, tutaj akurat tylny prawy wahacz, to też dla nas profil zamknięty. Śruba wkręcona jest w wewnętrznie wspawany bądź zgrzany gwint. Aplikując preparat przez takie drobne otworki jak w tym miejscu, zabezpieczamy przestrzeń nie tylko dookoła profilu zamkniętego, ale także gwint tej konkretnej śruby. Samochód został wyposażony także w akcesoryjny hak holowniczy. W związku z tym oczywiście belkę haka zakonserwowaliśmy, jak i złącze elektryczne przyczepy. Samochód został już rozklejony, w związku z tym możemy przejść teraz do konserwacji komory silnika. W komorze silnika skupiamy się nie tylko na wszystkich widocznych śrubach czy nakrętkach, Konserwujemy także zamek podstawowy silnika. Ten zamek posiada sobie czujnik otwarcia. Ważne jest to, żeby to nie skorodowało. Używamy tego wosku także do konserwacji wsporników między błotnikami a pasem przednim. Zależy na tym, żeby w drobne szczelinki preparat wszędzie wsiąkał. To jest specjalny wysokotemperaturowy wosk w kolorze lekko beżowym, bardzo dużej odporności. Wosk po czasie wyschnie i nie będzie się do niego przyklejał kurz. Tutaj już przed chwilką zakonserwowałem przewód masowy. Takie przewody masowe konserwujemy ze szczególną uwagą. Zależy na tym, żeby też pomiędzy konkretnie przewód a końcówkę preparat sobie wpływał i penetrował, żeby nie pojawiała się tam śniedź. W przypadku montażu osłon termicznych, takich aluminiowych, do karoserii mamy dwa zupełnie inne elementy o różnym potencjale i między nimi zawsze następuje korozja. Dzięki temu, że wosk jest odporny na wysokie temperatury, możemy też zabezpieczać tego typu połączenia właśnie tym preparatem. Aplikujemy go nie tylko i wyłącznie na główkę, ale także na przestrzeń dookoła. W konserwacji profili zamkniętych samochodów używamy oczywiście innej metody nakładania preparatu. Natomiast tutaj w przypadku części odsłoniętych, chcąc uzyskać jak najlepszy efekt wizualny, używamy nawet upłynionego preparatu sprayu. To jest właśnie ten sam bezbarwny wosk, którym można położyć delikatny film na górne stalowe części wzmocnienia kołowego. Preparat zostawia taką minimalną barankową strukturę, która zniknie w momencie, w którym rozpuszczalnik z niego odparuje. Specjalnie upłynniona wersja tylko i wyłącznie takich elementów. Konserwujemy także wnętrze maski. Zależy nam na tym, żeby na styku trzech warstw blachy, gdzie mamy płat zewnętrzny, konstrukcję wewnętrzną, czyli płat zewnętrzny jest tutaj zagięty, nie pojawiło się ognisko korozji. Przejdźmy do konserwacji profili zamkniętych zewnętrznej części karoserii, takich jak drzwi, tylne błotniki oraz tylna klapa. W przypadku przednich drzwi nie ma żadnego problemu, ponieważ są dostępne duże otworki odpływowe, przez które możemy precyzyjnie wprowadzić preparat, aby dokładnie zakonserwować cały dolny ramię. W przypadku tylnych drzwi należy zdemontować poszczególne spinki trzymające uszczelkę. Dzięki temu przez drobne otworki możemy wprowadzić preparat do profilu zamkniętego drzwi i zabezpieczyć go przed korozją.
Jedną z bardziej skomplikowanych operacji jest konserwacja tylnych błotników. Można ją wykorzystać przez rygiel drzwi, lecz nie daje to stuprocentowej pewności nad kontrolą rozlewania się preparatu. Wykorzystujemy także dolny otwór w nadkolu i wprowadzamy preparat w górną część błotnika. Natomiast to też nie wszystko. Aby właściwie zakonserwować rant tylny oraz punkt styku pomiędzy zderzakiem a błotnikiem, demontujemy w środku tapicerkę. Tylko takie podejście daje nam gwarancję tego, że poprzez drobne otworki technologiczne tego typu możemy wprowadzić preparat i właściwie zabezpieczyć przestrzeń pomiędzy błotnikiem a wewnętrzną konstrukcją. Proszę zobaczyć, tak wygląda już praktycznie komplet ten samochód po konserwacji. Zostały nam drobne prace wykończeniowe. Możemy teraz się przyjrzeć, jak zabudowany jest podwozie w Dacii i dlaczego zdjęliśmy poszczególne elementy. Tak jak wspominałem wcześniej, gdybyśmy nie zdjęli układu wdechowego, nie mielibyśmy dostępu do podłogi bagażnika, więc dlatego w tym samochodzie należy to wykonać. Oprócz tego nie mielibyśmy możliwości, żeby tam głęboko wykonać konserwację ciasnych przestrzeni nad tylnym wózkiem. Dodatkowo, to co wspominałem, czyli braki konserwacyjne pod osłonami, teraz są bardzo dobrze zauważalne. Linia progu, czy linia bocznego przedniego wspornika, tutaj w tym miejscu, ta przestrzeń, została fabrycznie bardzo dobrze zakonserwowana. Widać tutaj natryśnięte grube masy głusząco konserwujące. Natomiast właśnie od tych pozycji do środka tej konserwacji już nie było. Na uwagę zasługuje także osłona dolna silnika, ponieważ jest stalowa. Także tą osłonę dolną silnika także zakonserwowaliśmy. Teraz dosłownie jeszcze przy montażu widać tutaj woski jeszcze sobie powolutku odparowują, więc mają jeszcze kolor lekko mleczny. Tak samo w nadkolach, to co wspominałem o konserwacji pod nadkolami i dlaczego ją warto wykonywać. No właśnie dlatego, że samochód zakonserwowany jest tylko i wyłącznie w przestrzeni, którą tutaj widzimy. Wcześniej nie miałem nadkola, jak opowiadałem o tym, teraz to można świetnie po prostu pokazać. Za chwilkę zamontuję koła, dokręcę kluczem dynamometrycznym, a po opuszczeniu samochodu wykonserwuję jeszcze przestrzenie, o które teraz opiera się łapa podnośnika, czyli miejsce, które służy do podnoszenia samochodu. Woski i preparaty, których używaliśmy, są testowane w komorach solnych, w związku z tym dają gwarancję wieloletniej jazdy bez jakichkolwiek wykwitów korozyjnych. Każdy użytkownik starszego samochodu, i to już nie ma znaczenia jakiej marki, spotkał się z zapieczonymi punktami służącymi do regulacji zbieżności tylnych kół. Z reguły są to kosztowne naprawy, które polegają na wycinaniu śruby. Nie da się już w tym momencie odzyskać całego wahacza. Wózek zawieszenia należy wtedy też przeciąć, bądź w ekstremalnych sytuacjach nawet wymienić. Więc aby zapobiegać takim sytuacjom, rozkręcamy punkty regulacji geometrii.
I smarujemy wewnętrzne połączenie pomiędzy trzpieniem śruby mimośrodowej a tuleją. Tutaj widzimy, jak właśnie smar delikatnie wychodzi z pomiędzy najdrobniejszych szczelinek.